Witam Was wszystkich ponownie na moim kanale, witam moich subskrybentów, witam osoby nowe, które tutaj zawitały, witam także hejterów. No, dzisiaj nie mam znowu przepysznej kawusi, którą robi moja prześliczna żonka. A dlaczego? Już Wam wcześniej mówiłem. Strach wyjścia do sklepu jest większy niż smak tej przepysznej kawusi, a więc no, koronawirus tutaj wygrywa z przepyszną kawusią, ze smakiem przepysznej kawusi. Ale powiem Wam szczerze, że nauczyłem się pewnej rzeczy. I mimo tego, że wcześniej myślałem, że już wszystko wiem i wszystko widziałem, ale pewnie wiecie to po sobie, że jakże prawdziwe jest stwierdzenie, że mimo tego, że już myślisz, że wszystko wiesz i wszystko widziałeś, to prawdziwe jest stwierdzenie, człowiek uczy się całe życie. I na przykład ja się wczoraj nauczyłem, że A J ma na imię Adam. I też tak się będę do niego zwracał, Adamie. Będzie to, mi się wydaje, takie bardzo, bardzo przyjemne. Nie będę mówił do niego pasożyt, nie będę nazywał go pasożyt, tak jak on nazywa mnie, aczkolwiek Adamie, nie obraziłem się, że nazwałeś mnie pasożyt. Hejterzy z reguły nazywają mnie jeszcze gorzej, także to, że nazwałeś mnie pasożyt, to jest takie, można powiedzieć, dla mnie pieszczotliwe i nie jestem w ogóle obrażony na to. Staram się zawsze nawiązać z kimś jakąś tam, powiedzmy, nić wspólnego porozumienia, o, jeżeli tak to można nazwać. I z tobą też postarałem się nawiązać taką nić wspólnego porozumienia. Co ty na to, Adamie? Myślę, że to ci się spodoba, ponieważ to, że ja się czegoś nauczyłem, postaram się nauczyć też czegoś ciebie, Adamie. Widzisz? Ja wyciągam rękę do ciebie. Postaram się nauczyć czegoś ciebie. I ty mówisz o tych dużych rybach w tym materiale właśnie, który tutaj, tutaj widzimy. Uczepił się mnie pasożyt na kanale e, e, A J Adama, przepraszam, na kanale Adama. Uczepił się mnie pasożyt. W tym materiale mówisz o tych dużych rybach i tych małych rybkach, które pływają koło tych dużych ryb. Na przykład koło wielorybów, koło rekinów, tych małych takich rybkach. To nie są pasożyty. Te małe rybki, Adamie, to nie są pasożyty. To nazywamy symbioza, współpraca w naturze, a więc to nie jest, to nie są pasożyty, nie. Dlatego postanowiłem, że nauczę Cię, kto to jest pasożyt, jak zachowuje się pasożyt, jak działa pasożyt. O, może w ten sposób. I wczoraj byłem na siłowni, a teraz to głupio zabrzmiało, prawda, bo niby się boję wyjść do sklepu, a byłem na siłowni, ale strach przed koronawirusem nie powstrzyma mnie przed uczęszczaniem na siłownię, ale powstrzyma mnie przed pójściem do sklepu i zakupieniem przepysznej kawusi. Ale tak, powiem Ci, Adamie, co mi opowiedział wczoraj kolega na siłowni. Jest to bardzo ciekawe. Policja zatrzymała kierowca tira, kierowcę tira w Wielkiej Brytanii i tir był przeładowany. Tak burty były aż napęczniałe tego tira, wiesz? I policja otwiera tego tira y, oczywiście przy, o, przy obecności tego kierowcy, i tir jest przeładowany papierem toaletowym. To jest prawdziwa historia. Tir jest przeładowany papierem toaletowym. A więc jest bardzo wiele ludzi, którzy starają się jak pasożyty bazować, jak pasożyty czerpać korzyści może w ten sposób na strachu ludzi. To są pasożyty. Kiedy mamy jakąś ciężką sytuację, na przykład jak teraz koronawirus, ludzie się boją, wykupują papier toaletowy, wykupują yy, środki czystości, yy, to też są ludzie, którzy, których nazywamy, ja nazywam ich pasożyty, pewnie ty się ze mną zgodzisz, Adamie. I oni wykupują na przykład, wykupują masowo rzeczy, które są potrzebne w takiej sytuacji, a więc które, na które jest popyt, i próbują je sprzedać dużo drożej, a więc bazują, czerpią korzyści na strachu ludzi. O, i to są pasożyty, moim zdaniem. Nie wiem, czy się ze mną zgodzisz, Adamie. I wiesz, tak o tych rybkach wcześniej mówiłem i tak sobie pomyślałem, Adamie, może byś ty się zajął hodowlą jedwabników, tak, tak nawiązując do jednego z polskich filmów. Ponieważ no, nie wiesz, co to, co to jest pasożyt, dlatego fajnie by było, gdybyś wyciągnął lekcję teraz z tego materiału, o, z tego mojego materiału. A więc te rybki małe, które pływają koło tych dużych rybek, koło wielorybów i rekinów, to są, to nie są pasożyty, to jest po prostu symbioza, to nazywamy symbioza. Ale nie o symbiozie tutaj będziemy mówić, będziemy tutaj mówić o pasożytach, o ludziach pasożytach. To, to, jest, to są najgorsze. Są też bezczelne pasożyty. Bezczelne pasożyty, one są najgorsze, ponieważ to są te właśnie pasożyty, które bazują, przede wszystkim żerują, o, żerują, to będzie takie dobre słowo, na nieszczęściu ludzkim, na krzywdzie, na strachu ludzkim. To są pasożyty. Ale zawsze powiem Ci szczerze, jak robię o kimś materiał na YouTube, bądź staram się kogoś czegoś nauczyć, to zawsze staram się też nawiązać taką nić porozumienia, taką nić zrozumienia, nić porozumienia, może w ten sposób, jakbym miał to tak fachowo ująć. I z Tobą też nawiązałem taką nić porozumienia, więc wyciągam do Ciebie rękę. Po pierwsze uczę Cię, a po drugie z częścią Twojego materiału się zgadzam. Zaraz Ci pokażę, z którą częścią Twojego materiału się zgadzam. Przesłuchamy kawałek tego materiału. Mam nadzieję, że nie masz nic przeciwko, żebym delikatnie naruszył prawa autorskie Twojego materiału. Ale jeżeli masz takie życzenie, to, to napiszę, to umieszczę taki, taki wpis u siebie gdzieś pod swoim materiałem w opisie, że korzystałem z urywków Twojego materiału. Ale tak, przesłuchajmy fragment, fragment materiału Adama, z którym ja się zgadzam. O.
Niebieskie niebo, kilka chmur, słońce świeci. Aż ciężko uwierzyć, że teraz za oknem panuje stan wyjątkowy. Epidemia, pandemia, strach. Ludzie się boją. Boją się, bo wiedzą, że coś im zagraża. Ale to normalny stan, bo pasożyty i wirusy, a raczej skupmy się na tym pierwszym, od zawsze panowały, od zawsze żerowały i trzymały się ludzkości.
No może wystarczy. Adamie, tutaj naprawdę się z Tobą zgodzę w stu procentach. Pandemia, epidemia, strach i pasożyty. Właśnie tak samo jak w tej historii z tym kierowcą tira, który załadował całego tira papierem toaletowym, który chciał później drożej sprzedać i żerować na, na ludzkim strachu. To jest, to jest naprawdę, dla mnie to jest po prostu nie tylko pasożyt. Dla mnie jest to bezczelny pasożyt. I ja postarałem się znaleźć taki materiał i tak szukałem sobie na YouTube, żeby Ci naocznie to pokazać, bo niekoniecznie wydawało mi się, że możesz zrozumieć, jeżeli ja Ci opowiem tą sytuację z tym tirem, z kierowcą tira. Myślę, że mógłbyś tego nie zrozumieć, dlatego najlepiej pokazać coś komuś, a więc naoczny przykład mu dać takiego, takiego pasożyta. Czasami może być to właśnie taki bezczelny pasożyt, który żeruje na tym, na tej krzywdzie ludzi. I ja znalazłem o taki materiał na kanale człowieka, który tu ma, poczekaj, on ma nickname I the Polish American. I the Polish American. O, o, o tego gościa chodzi. Zaraz Ci pokażę, Adamie, co ten gościu tutaj mówi. Na samym początku tytuł może tego materiału. Jakie produkty kupować na wypadek epidemii? Ludzie szaleją. O, jakie produkty warto kupować. I tutaj mówisz o produktach, oczywiście ten cały materiał nie będę naruszał Twoich praw autorskich. Mówisz tutaj o produktach, które można kupić ze sklepu i fajnie, no tam są płatki owsiane, no różne produkty takie, które się przydadzą właśnie w, w, w czasie, kiedy jest właśnie strach ludzi spowodowany tym, że jest pandemia, epidemia, no wirus, koronawirus. Ale taki bezczelny, bezczelny pasożyt zawsze stara się na tym zarobić, na tym zarobić. Ja Ci pokażę, jak taki pasożyt może działać. I nie wiem, czy się ze mną zgodzisz, Adamie. Pokażę Ci, jak taki pasożyt działa. O.
Mi się wydaje, że zwykła odżywka białkowa może być nawet lepsza od stosowania cały czas puszkowanych produktów. Także wiadomo, że to nie jest jakby czas dokonany, to się jeszcze nie dzieje, ale tak hipotetycznie, gdyby coś miało się dziać, to ja myślę, że warto mieć w domu parę kilogramów whey protein po prostu i jakieś podstawowe suplementy, witamina C, omega, nie wiem, D, K, A, takie rzeczy właśnie, podstawowe witaminy, które są niezbędne do funkcjonowania. Dajcie znać, co sądzicie.
Przepraszam, Adamie, miała to być lekcja, a nauczyciel się śmieje. Przepraszam cię, Adamie. A więc tak, no, <laughs> niezbędne do funkcjonowania są podstawowe <laughs> białko, witaminy są niezbędne do funkcjonowania. No ja już widzę, Adamie, jak ty w czasie pandemii, epidemii, gdzie wszyscy boją się wyjść na zewnątrz, ty biegniesz do szafki, zamiast płatków owsianych wyciągasz białko z K F D i witaminy i robisz sobie śniadanie. No. <laughs> Właśnie tak, Adamie, właśnie tak. Ja nie mówię o tobie, że ty jesteś takim pasożytem, ale właśnie tak, jak tutaj widzieliśmy na tym kanale tego człowieka, ajthepolishamerican, o, na tym kanale właśnie, który tu też bezczelnie udostępnia jeszcze kod, żeruje, zarabia na tym, na tym, na tym strachu tych ludzi, no a więc zgadzam się z tobą, że ten człowiek zarabia na tym strachu ludzi. Więc to jest, można powiedzieć, że taki objaw nie tylko pasożyta, ale jest to taki objaw też takiego bezczelnego pasożyta, który stara się w tych ciężkich chwilach dla ludzi, niewątpliwie są, są to ciężkie chwile strachu, taki człowiek stara się na tym jeszcze zarobić. No. Dziękuję Wam wszystkim za uwagę. Mam nadzieję, Adamie, że mi podziękujesz za tą lekcję. Dziękuję wszystkim za uwagę. Na razie, cześć, pozdrawiam. Jak zwykle to robię. Bum, przypineczka, łapa sieci. Na razie, cześć, pozdrawiam.